Witam Was serdecznie w ósmym już odcinku AVP, przepraszam, w siódmym. Dzisiaj jest środa, godzina około 18. Czyli dzisiaj to już jest drugi nasz odcinek. Ani on, ani on nie mają szans na zostanie głową rodziny. <laughs> Ale masz gościu farta. Poświęć ten. Darujemy ci życie. Kurczę, coś tu przycina. Ale myślę, że dalej tak nie będzie. Coś tu możemy włączyć chyba, nie? Czy nie? O, tu. A widok na tamte korytarze. Tutaj nic, nic, nic. Czyli co? Czyli napalm elegancko. O, masz farta, gościu. Dobra, lecimy. Hopa! To co za dziwne. O. Dobra, MacGyver, jedziemy. O, słuchajcie, jakąś strzelaninę, może być ciekawie. A już aktyw jest. Ty co? O, gościu, tak to jest, jak się chleje na służbie. O, dobra, postaram się to zrobić dwa szybkie headshoty. Raz. Dwa. Nie były to może dwa, ani nie były może szybkie, ale skuteczne. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie da się. Teraz drugiego trzeba tak zaatakować. O, jak najbliżej. Dup. Dup. O, to może być ciekawe. Zrobimy headshota. A! O, chodźcie. <clears throat> Bardzo ładnie. Lecimy korytarzem.
They've sealed the passageways. You're gonna have to do this the hard way.
Aha.
There are service hatches at either end of the skyway.
Zamknięte.
You're gonna have to go up.
Aha. Rozumiem. Rozumiem. Czyli trzeba wyjść na górę. Tu właśnie widziałem wcześniej te przejście, ale chciałem zobaczyć.
Head back across the skyway.
Uuu.
Be careful. The wind's pretty strong out there.
Aha, wiatr jest silny, więc trzeba uważać. O, wiesz, tego brakuje, żeby tu rozbili tą szybę. Dobra. Czyli pewnie muszę iść po którymś z tych... Lepiej to zapisać na szybko. Quick save. Trzeba pamiętać F9, żebym wam nie musiał pokazywać tych ekranów potem. Up. O, jaki farcior.
Try not to look down.
Mam nie patrzeć w dół. Nie patrz w dół, nie patrz w dół. Dobra. Nie patrzę w dół. <gasps> Jestem Bogiem.
There should be a hatch there. It'll drop you down into a backup lift. You can get to the surface from there.
Gdzie teraz jesteśmy? Dawać kogoś trzeba postrzelić na wejściu, ale nikogo nie ma chętnego do tego. Zamknięte. Otwarte. O, o, o. O, już lecę. Kur. Shotgun. Kurczę, shotgun fajna broń, tylko że... O. Może tu? Naszym spawownikiem? Nie. Spawownikiem, ale ja mam pronazewnictwo. Spawownik. O, granaty. Ja pierdzielę. Dobra, trzeba obadać sytuację tutaj jeszcze. Nic nie działa. Dobrze, to chyba tutaj winda. Jedziemy. Lobby. Is this the lobby? Dobra, jedziemy, jedziemy windą. Czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. O, i oczywiście winda się pewnie spierdoliła. Odgłos jakby spadała, ale jednak nie spada, z tego co tu widać. Aha. O, słyszę predatorka. Predatorka. Wszyscy pitli tu na statek, czyli powinna być droga wolna.
Something's on the roof.
Coś jest na dachu. Aha.
Dropship 1, pull up immediately. Dropship 1, report.
Kumo.
Over.
Wszystko kumam. Tutaj się też na tej mapce jest Predatorem. Tylko że Predatorem idzie się z dołu do góry. O, czegoś szukają. Mam nadzieję, że nie będę miał bliskiego spotkania z Predatorem. Chociaż byłoby ciekawie. Może zapiszę, żeby potem nie było lipy. O kurde, goście, co wy to? Rocket launcher. Goście, co wy tacy mocni? Aha, to są droidy. I teraz dawać mi moją broń ulubioną. Aha, dwóch jeszcze jest. I wrócił nasz radar. Aha. O, shit! No fajnie, fajnie. Trzeba zapisać. I bierzemy. Już wiem, po co to jest. Tup. Dawajcie, zaskoczymy trochę. No, jak na razie to ty nam zaskakujesz. No, świetnie, dobra. Szybkie wczytanie tego. No, szybkie. Quick load, szybko, szybko. Kurczę, przepraszam was za te ekrany przerywania, ale czuję, że będzie fajna zabawa. No, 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 ładuj, ładuj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A tam. O! Strzelaj se w staro. Dup. Dupci. Dupci. Kurwa, to żem strzelił. O, trzeba spierdalać. No kurwa, przechytrzył mnie. Szybko biega jak na takiego kurwa robocika. No. Ty, to ja tu mam cię zaskakiwać, nie ty mnie. O, kurwa. Jeszcze raz. Jeszcze raz. To będzie trochę dłuższe, podejrzewam. Dup. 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 Przeładowuj szybko. Dup. Dup. Kurwa.
Gdzieżeś jest, kurwa, pokaż się. Kurde, nie mogę na taką otwartą przestrzeń wychodzić, bo jak mi wyskoczy, to nie będzie ratunku. Te, no gdzieżeś się schował? Czyżby padł, a ja ślepy? Gdzie on jest? Skitrał się? Normalnie go nie ma. Aha, koniec misji, tak? Aha. Dobra, no to to by było na tyle. Mam nadzieję, że ciekawy wątek. I do zobaczenia. Podejrzewam jutro.